Witam serdecznie. Dzisiaj poruszymy kilka ciekawych kwestii. Dlaczego niektóre kobiety chcą mieć kolegów w związku, dlaczego chcą utrzymywać z nimi kontakty. Także słuchaj uważnie, bo na końcu przygotowałem coś dla Ciebie. Pierwsza sprawa. Dla kobiety bardzo ważne jest to, żeby ona się czuła atrakcyjna. Zauważ często, że niektóre kobiety potrafią pójść do klubu, pić drinki całą noc, tańczyć i odbijać facetów jednego po drugim. Dlaczego? No właśnie dlatego, że wtedy ona się czuje atrakcyjna. Podchodzą do niej, zagadują, starają się o nią, a ona w rzeczywistości czuje się taka fajna. Warto na to zwrócić uwagę, bo często nie widzicie, że sytuacja, gdzie kobieta spławia faceta, ma dla niej głębokie implikacje psychologiczne. Ona po prostu czuje się wtedy o wiele bardziej atrakcyjna. I nieraz to wygląda wręcz zabawnie, jak kobieta idzie do klubu, nie jest mis piękności, ale ubiera krótką kieckę, tańczy, spławia facetów i stara sobie wybrać i próbuje sobie wybrać tego najbardziej atrakcyjnego fizycznie. Tak to właśnie wygląda. A czasami wręcz może być tak, że kobieta jest bardzo atrakcyjna, a ma dosłownie tłum kolegów. I pewnie sobie myślisz, no skoro jest taka piękna, to do czego jej są potrzebni ci koledzy? I tutaj musisz zrozumieć kolejną rzecz. To, że kobieta jest atrakcyjna fizycznie, to wcale nie musi oznaczać, że ona ma wysoką samoocenę. Czasami jest wręcz przeciwnie. Kobieta miała złe relacje z ojcem, ma niską samoocenę i ona jest piękna, to się zgadza, natomiast ona myśli, że nie jest piękna, więc potrzebuje cały czas tej atencji. Oczywiście to są mechanizmy podświadome. Większość kobiet się do tego nie przyzna i nie powie ci wprost, że tak jest. Natomiast weź pod uwagę, że bardzo często będę tutaj miał rację. I jeśli poznajesz kobietę, która się właśnie otacza atencją facetów, która widzisz, że cały czas siedzi na jakimś tam messengerze, pisze z kolegą, a tobie mówi, że to jest tylko kolega, no to często nie jest to dobry pomysł, żeby z taką kobietą rozwijać relacje. Ale na spokojnie, do rzeczy. Przede wszystkim chodzi mi o to, że jak ty poznajesz kobietę i nie potrafisz skoncentrować na niej swojej uwagi i pomimo tego, że wy się spotykacie, padają deklaracje, że jesteście razem z jej strony, no z twojej strony, ona dalej utrzymuje zażyłe stosunki, kontakty z kolegami, to coś tutaj jest nie tak. No bo ja rozumiem sytuację, że ty poznajesz kobietę, mówisz jej, słuchaj Gośka, Martyna, ja ci nic nie obiecam, możemy się tylko spotykać.
Raz na tydzień i tyle. To będzie taki związek bez zobowiązań i wtedy no, ona może mieć tych kolegów, bo przecież ty też nie podjąłeś z nią żadnej deklaracji, nie jesteście w formalnym związku. Natomiast jak wy już jesteście razem, mieszkacie razem, masz żonę, dziewczynę przez 5 lat i ona pisze z jakimiś kolegami, wychodzi, wyjeżdża, no to jest to sytuacja podejrzana. I generalnie im szybciej zareagujesz na to, tym lepiej dla ciebie. Jeśli to już się dzieje, ty ją sprawdziłeś, że spotkała się z tym kolegą, pisała, no to zależy, co się stało właściwie. No bo jeśli ona tylko z nim rozmawiała przez telefon 5 minut, to właściwie często te twoje pretensje z perspektywy kobiety nie będą uzasadnione. No bo ona dojdzie do wniosku, że co ty mi w ogóle będziesz mówił, to jest tylko kolega, ona to po prostu odbierze jako zazdrość. Ale kiedy ona się już z nim spotyka sam na sam, pojechała do niego do mieszkania, została na noc, no to już jest mocna przeginka, tym bardziej jak ma faceta takiego jak ty i na coś takiego sobie nie możesz pozwolić. Tak jak mówię, kluczem tutaj jest twoja szybka reakcja. Jeśli ty zauważyłeś, że kobieta już pisze z jakimś kolegą, to powinieneś momentalnie zareagować, ale nie tak, jak ci się wydaje, że powinieneś, czyli jaki będziesz prawił morały, słuchaj Kaśka, tak się nie robi, jesteśmy razem, bla, bla, bla. Ona często zareaguje złością, ironią, sarkazmem, czy odpowie ci, to jest moje życie, mogę rozmawiać z kim chcę, mogę mieć znajomych, tak? To jest jej wymówka. I teraz tą drogą nie dojdziesz do celu, bo ona się oburzy, ona stwierdzi, że ty jesteś tutaj takim zazdrośnikiem. Dużo lepiej, jak powiesz kobiecie przykładowo tak. O, widzę, że znowu z kolegą piszesz. To fajnie, wiesz, ja dzisiaj też miałem plany z koleżanką się umówić na kawę, ale jeszcze musi mi odpisać. Uśmiechasz się i spoglądasz prosto w oczy, badasz reakcję. I teraz co jest ważne, no to nie możesz jej się przyznać, że to jest koleżanka, którą poznałeś wczoraj, bo kobieta dostanie rozstrojenia nerwowego albo ci zarzuci zdradę. Natomiast możesz jej powiedzieć, słuchaj, to jest taka koleżanka, już ją znam od dziecka, więc normalna sprawa. No, ty piszesz z kolegą, ja z koleżanką, więc no, czasami trzeba, wiadomo, mieć znajomych, nie? W tym momencie robisz dwie ważne rzeczy. Przede wszystkim testujesz, czy ona jest zaangażowana uczuciowo w ciebie. Jeśli tak, no to ona często spanikuje, zacznie ci zarzucać, że tak nie powinieneś robić. Oczywiście uśmiechasz się do niej i mówisz, no to ustalamy jakieś zasady, spotykamy się tylko we dwoje, bez znajomych. Co o tym sądzisz? Niech ona sama dojdzie do odpowiedniego wniosku, zadaje jej to pytanie i niech ona sobie sama to po prostu tutaj w myślach przetrawi, żeby dać ci odpowiedź. Ty jej nie mów. To zróbmy tak, że będziemy się teraz spotykać tak bez kolegów, bez koleżanek.
Tylko po prostu zasugeruj jej to pytaniem. Dlaczego? Bo to pytanie, które zadajesz, co myślisz, że możemy teraz zrobić, skoro tobie to nie pasuje i mi to nie pasuje, sprawi często, że kobieta ci poda właściwą odpowiedź, czyli ci powie, no wiesz, no może po prostu to nie jest dobry pomysł, żebym z tym kolegą się spotykała, albo powinniśmy być tylko dla siebie we dwoje. Oczywiście ona musi mieć odpowiednią motywację emocjonalną, żeby do tego doszło, bo jak tej motywacji nie ma, no to nie licz na to, że ona dobrze zareaguje. To jest jeszcze ważniejsze, żeby takie komunikaty kobiecie wysyłać, ty musisz mieć wysokie poczucie wartości. Z ciebie to poczucie wartości wysokie musi emanować i ta wysoka samoocena. Inaczej kobieta dobrze nie zareaguje, a ty będziesz miał z nią same problemy, dlatego radzę uważać, bo często macie z tym duże kłopoty i tłumaczę, jak właściwie wpływać na psychikę kobiety, a jednak mało który facet rozumie, o co tutaj chodzi i popełnia ogromne błędy już na początku, kiedy kobieta ma kolegów. Mimo wszystko unikałbym relacji z kobietami, które mają tych kolegów, którzy piszą, dlatego że to zawsze jest dosyć upierdliwe, że ty będziesz musiał się zastanawiać, czy ona się z kimś nie spotyka. Natomiast tak jak mówię, dla kobiety część tych kolegów to atencjusze, to goście, którzy by chcieli z nią, ale nie potrafią, ale nie mogą. I ja to tak postrzegam zawsze, ja się tym na ogół nie martwię. No ale wiesz, czasami trzeba zareagować w odpowiedni sposób, kiedy kobieta pewną granicę przekracza, wy jesteście w związku, inaczej ona dalej przesunie kolejną granicę i kolejną, tak? Tu poszła z nim na spacer, zaraz będzie z nim piła drinka u niego w mieszkaniu, a potem pojadą razem na wycieczkę na 2 tygodnie. Więc musisz zareagować błyskawicznie. Oczywiście mam nadzieję, że to, co mówię, przydało Ci się, wyciągnąłeś z tego wnioski i tak jak zawsze powtarzam, jeśli ona pisze do kolegi, nie panikuj, nie tłumacz jej, że robi źle, nie bądź jej nauczycielem moralności. To nie zadziała dobrze, ona się wkurzy, ona cię w ogóle nie zrozumie, odbierze to w negatywny sposób, tego się tak nie robi. Zawsze możesz się też do mnie zwrócić, to Ci pomogę w tym temacie. Frywolny@uwodzeniewdzień.pl. Natomiast do dzisiaj do północy jeszcze możesz pobrać mój kurs jak zwiększyć swoje poczucie wartości 2.0, czyli ten najnowszy materiał, jaki nagrałem dla Ciebie w tym miesiącu. 50% taniej, polecam, rewelacyjny kurs, gdzie tłumaczę, jak wpływać na kobiety, co do nich mówić, jak je angażować w relacje. Wejdź sobie w tego linka kurs.uwodzeniewdzień.pl /PW2 i pobierz ten materiał dużo taniej do dzisiaj, do północy jeszcze, a nie będziesz miał takich problemów, jak kobieta Będzie sabotować Twoją samoocenę, pisać z innym, czy sprawiać inne kłopoty na początku znajomości czy związku. Wiem z doświadczenia, że te metody działają niesamowicie i ten materiał jest wyjątkowo warty Twojej uwagi, bo bez wysokiej samooceny nie nauczysz się odpowiednio wpływać na kobiety. Polecam kurs.uwodzeniewdzień.pl/PW2. Jeszcze tylko do dzisiaj do północy. 50% taniej. Najnowszy mój materiał, rewelacyjna wiedza, która zrobi z Ciebie bohatera przy kobietach. Polecam, przekonaj się sam i działaj.